Hej, jak się macie? Z tej strony kłania się Retrosektor. Dzisiaj mamy wielki dzień, premierę konsoli PlayStation 5 i nie ukrywam faktu, że oczekuję na mój egzemplarz. W międzyczasie oczekiwań zrobimy rozpakowanie gry na ten system. Udało mi się dzisiaj rano w spożywczaku Asda nabyć grę Sackboy A Big Adventure. Również udało mi się nabyć coś ciekawego na PS4, Stardew Valley Collector's Edition. W zeszłym tygodniu miałem okazję zaprezentować Wam krótki filmik, w którym natknąłem się na bardzo ciekawą ofertę cenową w tym sklepie. Były gry na PS4 oraz na Xbox One w cenie 1 funt, 3 funty, 5 funtów. Teraz jak wpadłem do tej Asdy, te wszystkie gry po prostu zniknęły, wyprzedały się. Być może byłem jedną z pierwszych osób, która natknęła się na tą ofertę i dlatego tych gier po prostu tyle tam jeszcze było. W tym tygodniu natknąłem się na kolejną ciekawą ofertę. Udało mi się nabyć dwie sztuki gry Stardew Valley i to było wycenione, nie zgadniecie za ile, 3 funty za sztukę. Nie mam pojęcia, ile było sztuk tej gry tam na tym regale. Ja wziąłem dwie ostatnie sztuki i również sobie to rozpakujemy. Może w pierwszej kolejności rozpakujemy te Stardew Valley, ponieważ tu jest dodatkowa zawartość, którą będziemy mogli sobie przejrzeć. Gra jest od 505 Games i przyznam, że gra prezentuje się bardzo ładnie. Ten pixel art po prostu to jest jak poezja dla oczu, dla takiego retro gracza jak ja. Podobno jest to takie połączenie Harvest Moon i Animal Crossing. Wpadamy do mieściny, dostajemy jakąś starą chatę oraz kawałek ziemi i weź pan sobie radź. Jeśli chodzi o Sackboya, to tutaj nie wyczuwam żadnej dodatkowej zawartości, a może coś tam się skrywa. Nie mam pojęcia, to jest mój pierwszy kontakt z grą na PlayStation 5, a na tym regale w spożywczaku Asda było jeszcze kilka gier na PS5, ale zdecydowałem się tylko i wyłącznie na tę grę. Również ma do mnie przyjść jedna gra na premierę, dokładnie mówiąc Demon's Souls, tytuł, z którym miałem już kontakt na konsolę PlayStation 3. Nie ma co, przechodzimy do rozpakowania. W tej edycji kolekcjonerskiej ma znajdować się mapa miasta Pelican, mały poradnik i jeszcze ścieżka dźwiękowa. Bardzo interesujące wydanie, jak za 3 funty, 15 zł za tę grę. No, prawdopodobnie to śmiga o wiele, wiele drożej na internetach i tak dalej, i tak dalej. Ok, troszkę się to oddali. Jest płytka.
Aha, czyli to musi być ścieżka dźwiękowa. Tutaj mamy bardzo ładnie. Wszystko przygotowali dla nas. Nie mam pojęcia, ile tu będzie kawałków. Tak więc to będę musiał sobie sprawdzić, wysłuchać. Mapka na bardzo fajnym papierze. Oto mapka całego miasta. I tutaj nie tylko będziemy, wiecie, robić w roli jako rolnik, ale też będziemy odwiedzać różnego rodzaju podziemia, kanały jakieś, odwiedzać różne tereny i po prostu walczyć z jakimiś potworami, zgarniać jakieś ciekawe rzeczy, artefakty, surowce. No, bardzo ciekawa gra. Mini guidebook. Też bardzo ładnie przygotowany. Ta szata bardzo malownicza. No. Widzę, że tutaj się postarali. Nie powiem. Bardzo ciekawe wydanie. I teraz przejdziemy do rozpakowania gry Sackboy. Jak możecie zobaczyć, wygląda to praktycznie tak samo jak wydanie gry na PlayStation 4. Jest tylko ten biały pasek, logo PS5 i tyle. Podczytnik Blu-ray Ultra HD. Te płytki z PS5 mają pojemność do 100 gigabajtów. No to już mogą tutaj nawalić nam danych. Ta gra zajmuje, instalka zajmuje 31 gigabajtów. No to nie jest tak źle. A dostępnych będziemy mieć 667 gigabajtów na dysku twardym. Tak, płytka. Ok. Z białym paskiem. Logo PS5. Tu mamy, aha, health warning, czyli nic konkretnego. Jest z tyłu ładny artwork. Krainki. Ok. Jak to się nazywa ta kraina, bo już nie pamiętam. Craft coś tam, craft coś tam. Craft World czy coś. Tak, Craft World.
Wypchany, zszyty i zapięty, tak? Ok, tego możemy się spodziewać, jeśli chodzi o gry z PS5. Niewiele, niewiele więcej niż podstawowe wydania gier na PS4. To samo pudełko, okładka delikatnie odmieniona. Troszkę mamy tutaj białego, logo PS5 i w sumie tyle. I gry będą kształtować się cenowo tak od 250 zł aż po 350. No to troszkę, kurde, za te gry będzie się płacić. No ale wiecie, jak się coś lubi, to na to się nie żałuje. Na chwilę obecną ja się żegnam. Trzymajcie się, na razie. Cześć.